Siemandero, z tej strony Gołąbek, 21 tydzień roku, a tym samym 21 tydzień zmagań w Olimpiadzie Miedziowej dobiega końca, więc pora na moje wyniki tego tygodnia. W tym tygodniu specjalne podziękowania dla Waldka z kanału WD Warsztat, a to dlatego, że praktycznie cała miedź pobielana z tego tygodnia to efekt odzysku z paczki właśnie od niego. Pozdro, Waldek. Dodatkowo w tym tygodniu przerobiłem jeszcze całą elektronikę, laptopy, jakieś tam płytki, więc będzie jeszcze, myślę, że w tym miesiącu paczka do elektropaki. Nie przedłużając, pora na wyniki. 732 gramy miedzi pobielanej, 662 gramy miedzi błyszczącej i 2 kg 190 miedzi mix. Razem w tym tygodniu 3 kg 580. A pełny wynik po 21 tygodniu to 54 kg i 820 gramów. W tym tygodniu sporo też czasu poświęciłem na oglądanie filmów z odzyskiem srebra, między innymi u Bastka, u Roberta i u Jacka Recyklera. A to dlatego, że rozebrałem sobie w międzyczasie te moje styczniki, które tam gdzieś mi w bunkrze zalegały. I co się okazało, nawet taką fajną kolekcję tych styków mam już. I może przyjdzie czas, że i za nie się zabiorę, za jakieś odpalanie, wybijanie i tak dalej.
Na dziś takiej mieszanki tych styków miedzianych, mosiężnych i tak dalej. Pewnie i do wybicia, i do odpalenia. Mam prawie kilogram. Ile z tego będzie styków? Nie wiem. Na razie się za to nie biorę. Na razie się zbiera. Uzbieram całe takie pudło. To będę się bawić. Pozostaje tylko opróżnić wiadra, żeby było miejsce na następny tydzień. A tymczasem dzięki za oglądanie i do następnego. Piąteczka.